Z tej strony Polski Podolski i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Brawl Stars! <clears throat> Yy, więc pewna, osoba, pewna osoba do mnie napisała ostatnio, żeby nagrał Brawl Stars. No to dobra, nagram. Trochę sobie ośmiu bitem pogramy, innymi postaciami. Jak będzie, jak będzie przynajmniej te... No najmniej to chociaż te dwie łapki w górę, to będzie kolejny film z Brawl Stars. Bo zwykle to jest tak, że ludzie mnie oglądają, a nie subują, więc ja jakby wolałbym bardziej, żeby zostawili tą subskrypcję z dzwoneczkiem. <clears throat> Dobra. O shit. Brock nie, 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 nie. Tak, dobra, bot. Zajmij się tym Brockiem. Okej, trochę sobie naokoło poszedł. Dobra. <clears throat> Piszcie w komentarzach w ogóle wasze niki. Yy, albo na przykład dołączajcie do klubu Polskę G G. Jak macie dziesięć tysięcy pucharków, yy, znaczy tysiąc pucharków, to już możecie dołączyć, więc, więc jest jakby na luzie. Bo praktycznie każdy teraz ma tysiąc pucharków. Chyba że dopiero co zaczął przygodę z Brawl Stars, to trochę trudniej. Aj, najgorzej. Musiał akurat uciec. Masz. O, dobra. Bez ulta nawet to załatwiłem, więc box. <clears throat> Ja w ogóle... Ja wcześniej nie nagrywałem Brawl Stars, ponieważ mi lagowało, jak nagrywałem, a teraz mi nie laguje, bo zmieniłem jakby sposób nagrywania. Tutaj widzicie Polskę G G. Yy, I jest otwarty od y, tysiąca pucharków, więc zapraszam. A teraz sobie odpalimy może zbiór klejnotów. <clears throat> Dobra. Sorki, że w ogóle mało gadam na filmach, ale to tak z przyzwyczajenia.
Dobra. Masz Colt. Dobra, i jakby chcieli zabrać klejnot, to ja tutaj... O nie! Zginąłem z kilkoma klejnotami. Najgorzej.
Live strong as the mountains.
Tam jeszcze są moje miny, są. Więc na luzie.
Fly like an eagle. The wind speaks to me.
Nie, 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 nie chcę... A, i dednąłem. Najgorzej. Dobra. <clears throat> Dobra, uciekaj szybko. Do tyłu, do tyłu, gościu.
One breath, one shot. The spirits are calling my name.
No. I tak to się gra.
The enemy makes our strength.
<clears throat>
I fight for my ancestors.
Dobra. Teraz sobie rundkę B zagramy. A dobra, niech będzie ta nagroda. Nie, na nagrodę jest najlepsza Jackie. W ogóle yy, niedługo ma ten. Niedługo ma być kiełek w grze. Więc dla mnie spoko. Fajna w ogóle postać. Za dwa dni ma być kiełek w grze. Więc ciekawe, czy go wydropię, bo mam duże szanse na mityka. A kiełek akurat będzie mitykiem, jakby ktoś nie wiedział, więc dla mnie luzik. Shit, musiał mnie... A dobra, shit. Ale mi się te lagi zaczęły. Zaczęło mi trochę lagować. Aj. Najgorzej. Dobra. Najlepsze jest to, że Jackie bije przez ścianę, ale nie ma dużego dystansu, więc to jest jeszcze ten minus. <clears throat> Dobra.
Jakby ktoś nie wiedział, jak działa ult Jackie, to mogę pokazać. Aj. Serio? Użyłem właśnie ulta? Nie, dobra, mam go. Tylko to działa na... I nie dadzą mi pokazać tego ulta. Najgorzej. Czy ja mam go jeszcze? Co jest? Jaki bug? Ja od razu mówię, nie mam cheatów, ponieważ się praktycznie nie da na Brawlu. O, to, to działa tak, że się przyciąga i ma się taką tarczę. A, najgorzej, przegrana. Mamy nasze skrzynię. Co? Gadżet kolejny, najlepiej. Co jest? Kolejny gadżet. Najlepiej. Gadżet co... Chwilka. Bull natychmiast odzyskuje tysiąc pięćset y, y, punktów życia. Ładunki na mecz trzy. Dobra. Ej, przetestuję sobie. Yy, dobra, niech będzie gra w parze, jak to... A, yy, jak to chcę przetestować, to może być. <clears throat> Dobra. W ogóle mi się nie podoba ten nowy skin do Emz. Co Emz jest jakby blondynką i nie podoba mi się strasznie ten skin. Okej, odzyskałem właśnie punkty życia. O shit. O shit. Shit. A masz Barley. Dobra. <clears throat> A masz. Jessie. <clears throat> Ale że tak szybko... Ja cię... Że tak łatwo... Że tak w ogóle szybko zdobyłem kolejny gadżet. To jest po prostu dziwne oraz fajne. Ile jeszcze potrzebuję do tego? Dobra. Spróbuję dobić tyle, tyle pucharków. A y, gadżet do El Primo jest w ogóle bardzo fajny. Ktoś obok y, was na przykład stoi, wy klikacie gadżet i go przerzucacie gdzieś indziej. Leczonko. Dobra. Shit. Najgorzej. Mm. Jakie to było proste. Wybicie ich. Ale czasami mam takie lagi. Przynajmniej nie jest tak jak w poprzedniej nagrywarce, gdzie na przykład nagrywałem i nie mogłem się ruszyć. Co? Gadżecik! Gadżet, gadżet się ma, tak? Ja też mam gadżet i co? Kurde. Dobra, to by było y, tyle na dzisiaj. Jeśli wam się spodobało, dajcie lajka. Piszcie w komentarzach w ogóle, co jeszcze mam nagrywać. Dobra. Na razie. Cześć.